Witam. Dzisiaj mamy pierwsze loty gołębi. Tu idzie jedno z żółtobokich na dół, już fajnie się opuszcza ten gołąb. Tu jest jedno żółtobokie, jedno jest... E, o, no fajnie, ładnie ten już fajnie się opuścił. Młodziutki taki z tego, ale fajnie zeszedł na dół. <clears throat> Tu jest żółtoboki. Tam w górze jest Tam w górze jest jeden lętacz. A to fajne na skrzydła, ładne. Fajnego. Będzie coś z tego. To ładnie w górze było, na skrzydła ładne. Zaraz pokażę je na dachu. Nie chcę już tego. I jeden jest tu lętacz. Takie słońce jest. Tu jest jeden lętacz z kirowogradzkich tak samo. I gdzieś tu był jasnoboki jeden. Ale nie wiem, gdzie on jest. A tu jest jedno z lętaczy z kirowogradzkich. One też, tylko że one takie już mają. Takie idzie do przodu. To malutkie, młode. A jeden się stracił, nie wiadomo gdzie jest. E, tego odwraca, odwróciło go. O, a rusza ogonem w górze, bo, bo jeszcze nie nauczony latać, ale zadowolony jestem właśnie z tego żółto, tych, żółtego bokiego, którego ten żółtoboki, ten fajnie tak ładnie przyszedł na tego z wysokiej góry i zszedł sobie tak poradził. A o, tego odwróciło. O, ale też idzie na dół. To jeszcze jednego brakuje. Jasnobokiego jednego. A fez wiej. Co to jest? Lętacz. Ale też idzie na dół. Będzie coś z tego. Tak jest normalnie. E, odwrócił się. Jeszcze nie umieją. A takie ostre słońce jest. Ale jest. Jeszcze mi brakuje jednego. Ale go nie ma. A jest tam. Kur, jasny gwint. Żeby tylko dość. A, tam mocno, fest wysoko jest. To jest jasnoboki. I wezmę im szturchnę trochę mu, bo żeby nie poszedł do przodu. Zrobimy pauzę. A i tak. Mocno wieje, te gołębie malutkie. A idzie do przodu. Zaraz będziemy pauzę. I tu jest młodzież. One się mocno podrywają do góry. Niektóre na fajnych skrzydłach, ale to ciągnie je mocno fest do góry.
E, może dosiądzie, a tamten odchodzi tam mocno. A te już idą. Boję się w ogóle dotykać tych gołębi, bo... Ale to na które niektóre są na ładnych skrzydłach, ale to już odchodzą. Jak wyjdą taką barierę, o, idą mocno do góry. Będą kłopoty. Oj, będą kłopoty, niepotrzebnie dotykałem ich. Och, wypakowały fest do góry. Ula la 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 la. Co to się one się wystraszyły czegoś? Tu jest jedno siwko, jedno, a takie na ładnych skrzydłach. Jedno poszło do przodu. Tego kirowogradzkiego nie widzę. Dzisiaj, no takie pierwsze te młode, dzisiaj jest takie lekkie powietrze, idą te gołębie same. Lepiej, żeby siadały. Znowu no, strach ruszać ich, bo jednym pomagam, a drugie się tracą, potracą się. Poszło do góry. Ten jedno siwe, to jest malutki siwy jeszcze, one nigdy nie... A, odwróci się tutaj? No to dobra. Może coś z tego zrobimy, szturchniemy trochę. E, może nie, nie trzeba, bo tu jest sidło siadło, jedno siadło, jedno też jedno siadło, a tamte pakują fest do przodu, ale takie malutkie młode. A, a nie ma jednego, nie wiem gdzie on tam poleciał, tam bokiem tak, był tam bo, z boku i, i go nie widać. A to jest jedna tak z żółtobokich, tak samo, fajny gołąbek. Jeden taki malutki gołąbek, co wyszedł z tego, no i, i spadł mi za chwilę, muszę po niego iść, bo mi spadł tam z tyłu, <laughs> chyba niewykoszone jest i, i spadł mi tam w pokrzywę. A tego kirowogradzkiego nie widać. A te maluchy jakby dosiadły. Tamten poszedł fest do, do, do góry i, i może być kłopot. Tam jakoś bokiem tam nawet go nie widać. A to tamten z tamtym może być kłopot. Te tak samo nie mogą sobie poradzić z siadaniem. Za, za, a. Za mocno wieje, za lekkie takie powietrze jest na takie pierwsze loty dla tych młodych.
No tamtego to idzie, a to jest białodzióbka taka, będzie pewnie samiczka. Będzie pewnie samiczka. Ale tamto to nawet nie wiem, ale mocno widać, że jej, e, jedno siedzi. Fuk. A na ładnych, to gołębie są na ładnych skrzydłach, ale mocno wieje, za mocno wieje dla tego gołębia. A tamten się stracił. Nie ma. Pokażę jeszcze je na dachu. Przyniosę drabinkę, a tego nie widać. A z tamten to będzie dziś na minusie. Przełożyłem tylko drabinkę, a te już w górze. <laughs> Ale żeby sobie siadły tak spokojnie. Fajne na to grochowe, fajne. Takie, ale to trzeba uważać na te gołębie, bo mogą być kłopoty tego. Już na razie jeden jest na minusie, zaraz pokażę na dachu. No i tu jest cała ekipa. Strach je dotykać, bo jest zbyt, zbyt mocny wiatr. No już jeden to nie wiadomo gdzie jest. Eee, za, za mocno wieje, żeby... Ale takie są kocury. Na razie wszystkie są pomieszane, ale trochę tak. Tutaj to było właśnie jasno dzióbko takie tego, no ale to wszystkie takie maluchy są. Jeszcze są za małe te gołębie i za mocno wieje na takie próby. Jedno mi, jedno mi spadło tam z tyłu, muszę go wziąć i przynieść. No a tu są te jasnobokie z kirowogradzkich i, i żółtoboki, tu jest kilka. No to niektóre fajne gołębie, co się ładnie pokazują już w górze. No i takie, takie te gołąbki są. A niektóre to takie maluchy, fes. Tu jest takie siwko. No za mocno wieje. No takie gołębie to ten to pewnie się straci, bo fes wieje, fes wieje. Gołębie niektóre mocniejsze, troszeczkę starsze, ale nie, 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 co niektóre to za małe są na takie loty.
Wystarczy, że one się szturchnie tam delikatnie je, no i, no i one idą za mocno, cofa je do tyłu i mogą być kłopoty. Na tą chwilę, na tą chwilę to niech sobie się obędą trochę, no i jak będzie trochę taka mniejszy, nie taki mocny wiatr, to no tego jednego pewnie kiryłowacji się yy, dziś będzie na minusie. On poszedł tak mocno górą i no i go nie ma. On tu jest tutaj takich tych skawerkotów, no to mocno wieje. Tu jest jeden samiec, on taki starszy jest, no i samiczka taka młoda. Nie, jak jeszcze tak, jak jeszcze się zerwią, no to jest wszystko w porządku. Ale jak już jest mocniej, gdzieś mi tam jeden taki maluch wpadł, mam te pokrzywy, muszę za chwilę iść po niego. Ta trawa jest wysoka, nie, wbrew pozorom tu jest te drzewa, co są tego, no i jest takie załamanie tego wiatru, że spycha je tego dopiero później, jak wychodzą na, na trochę wyższą wysokość, no to już to, to idą, no ale wtedy już idą znowu za mocno do góry. I takie to. Tego tych. I to jest jedno z koloru, ale za mocno. To jest taki po kawerkotach. One takie na mocniejsze, na silniejsze takie te gołębie są. Nie są takie leciutkie i one sobie radzą jeszcze. Tu jest jeden młody Budapeszt. No też jedno z kawerkotów. A to jest też jasny taki fajny gołąbek. Jak tak trochę poćwiczą, ale dziś jest bardzo mocny wiatr. Taki lekki, takie lekkie podrywy. O, jest żółtoboki jedno, to grochowe. A zejdę, bo, bo ten odchodzi. To fajne, to jest grochowe. To jest jedno takie żółtobokie, taki łapciuch wyszedł. Nie wiem, gdzieś tu był młody Budapeszt jeden. Też tak lata jak, jak w każdą stronę.
Jeden tipler angielski. Jeden lętacz. A tamtego nie widać. To takie malutkie. Jeszcze takie się boją. I młody Budapeszt dosiadł. A te tutaj na drewutni poustawiane. Gdzie tutaj siedzicie? Tak, żeby się troszkę zerwały. Nie tak za mocno, ale żeby się opa, poderwały. Przeleciały się na daszek tam. Tak, żeby nie było z kawerkotów. Pierwsze. Tutaj, o, tutaj takie na czterech piórkach, też na ładnych skrzydłach. One w ogóle na skrzydłach są te gołębie. Tutaj jest ten tygrysie. Też na... Żeby nie odchodziły, tak żeby miały, o. Żeby nie szły do przodu. O, to jest też fajna, na ładnych skrzydłach. Super gołąb. Czarne. Jeden z białobokich też na ślicznym locie jest tego. I to jest jeden żółtoboki. A coś mi tu odleciało. Jakby coś... No i tak. U, poleciało coś dołem. U, z kawerkotów. Siadło mi na ziemi. I tu jedno jest z tych kawerkotów. Jeden, jeden to to. Eee, fajne jest. Jeden kawerkot, jeden żółtoboki. A tamten żółtoboki. Tylko słońce strasznie. Cofa go mocno do tyłu. Doleci? Ej, jest. No tak na, na wydłużonych skrzydłach jest fajny.
Tu już nie ma nic. Niektóre te maluchy takie małe jeszcze te gołębie. Pod, pod, tak pod, pod słońce to nie widać. Niektóre to takie w tygrysie. To fajne na, na skrzydełkach też fajny gołąbek jest. I one są. To dzisiaj będzie pierwsza wtopa e, z tym kirowogradzkim. On już nie przyleci, za mocno wieje, nie wiadomo gdzie on poleciał. No ale takie życie. Trochę mocno wieje jak na takie małe gołębie. Za mocno poszły do góry. No i tak się nieraz przytrafia. No idę jeszcze zobaczyć tego. Gdzieś mam sobie tam. Muszę go wziąć tego, bo wpadł w te, te wysokie tą trawę tam pokrzywy akurat. I wpadł tak, muszę sobie nawet spodnie przebrać, bo tam wysokie na metr te pokrzywy już są. I ten, nie muszę e, tam wejść i, i zabrać tego młodego. No a ta gołębie to takie są. W formie są dobrej. No. Ale tamtego szkoda, ale że tak, tak. Takie jak te młode, to niektóre to takie ogłupiałe jeszcze lot mają. Ale to nie wiem, co tam mi tam wpadło, tam z tyłu. No ale także tak na szybkości te maluchy, żeby pokazać. Ten go tak wygryziony ogon, nie wiem, biją się po tych celach te gołębie. Leci jeden z kotów. Łup. Kiedyś, wczoraj nawet. <clears throat> Wczoraj też wiało i młody z Budapesztów jakoś tak siadał, że tam na, na tą blachę tak nisko leżał, że uderzył dołem nogami i po gołębiu. I po gołębiu. Ja nie, nie, jak tego tak jakoś w bok, w bok e, skręcił i tak uderzył tego do, dołem nogami i młody z Budapesztów. Takie przypadki też się zdarzają. Wiało też zerwał się i, i nawracał tak jakoś dziwnie i, i uderzył, a ta blacha jak uderzył nogami, to, to obydwie nogi, nie wiem czy połamane, czy tego, ale obydwie naraz, także załatwił się na, na amen. Pozdrawiam wszystkich. No teraz może już tak po kolei te już loty, no i te gołębie już coraz więcej jest ich takich, e, widać. A dzisiaj będzie, nie wiem, z dwadzieścia pięć, nie, może nawet więcej, z dwadzieścia siedem. Mocno wieje, fest wieje.
Coś one patrzą jeszcze górą. A, młody tipler leci. Kiedyś mi zostały dwa na noc gołębie, no i jednego nie ma. Rano był jeden i do dziś yy, jednego nie ma. Kiedyś też mi zostały dwa na noc, no to te akurat przyleciały. A tu jedne zginęło, nie wiadomo co się stało. W nocy to różne rzeczy się mogą przytrafić. Tu jest taka duża sowa lata tak samo, że nie wiadomo gdzie co e, się mogło przytrafić. Te noc, nocne loty to nie są zbyt dobre, mogły nawet gdzieś uderzyć. Tu mam te liny wysokiego napięcia, różne rzeczy się mogły stać. Także tak to z tymi gołębiami jest. Także pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.